Co my na to powiemy? Jak mamy do tego podejść? Co z tym zrobić? Co z tym zrobić? Spróbujmy zastanowić się, skąd się to wzięło, już na sam koniec. Skąd wzięła się taka postawa, gdzie wobec zniszczeń i przemocy brutalnej, bezwzględnej siły są jeszcze rycerze. Otóż to wszystko wyrasta z kultury katolickiej. Musimy pamiętać, że Kościół katolicki opiera się z jednej strony na objawieniu, a z drugiej strony na asymiluje dziedzictwo kultury grecko-rzymskiej. I tutaj bardzo ważne jest uświadomienie sobie, na czym polega istota kultury greckiej, która ma ten wymiar uniwersalny jako kultura wysoka. To jest bardzo ważne. Jako kultura wysoka. Otóż Grecy kulturę nazywali paideją, a paideja to było formowanie człowieka doskonałego od dziecka, czyli żeby człowiek był jak najlepszy. To był, to był sens kultury. Pajdeło, pajdełej to wychowuje. Ty wychowujesz. Pajdeło, pajdeło wychowuje. Kształtuje, żeby, żeby ten człowieczek mały, który wiele rzeczy chciałby opanować i być zdolnym do ich zrobienia, żeby on to potrafił zrobić jak najlepiej. I to właśnie zostało przejęte przez kulturę katolicką, która dopełniając nadprzyrodzony porządek objawienia, dopełniając naturę i kulturę, zostawiło z kultury greckiej właśnie ten ideał doskonalenia. I to zrodziło, ze względu na dopełnienie przez ten porządek nadprzyrodzony, zrodziła cywilizację łacińską. I my, przyjmując z Rzymu poprzez Czechy katolicyzm, chrześcijaństwo, w nas zaszczepiono cywilizację łacińską, gdzie z jednej strony zachodniej była cywilizacja bizantyńska od strony Niemiec i turańska, mongolska od strony wschodu. I te obie cywilizacje nieustannie nas próbują ścisnąć i zadusić. Albo od zewnątrz poprzez siłę brutalną, albo od wewnątrz przez rozkład. I teraz musimy sobie uświadomić, że siłą, siła cywilizacji zachodniej, jako łacińskiej, leży w tym, co Grecy odkryli jako piękno.
Właśnie to piękno, które udało się Grekom podnieść na poziom najwyższy, to piękno, i potem widać, to jest taki znak czasów, to piękno dzisiaj zdeptano na różne sposoby. Zdeptano. Zarówno w jego cechach obiektywnych, jak również w jego znaczeniu dla rozwoju człowieka. Otóż trzeba przypomnieć, jakie były cechy piękna w sensie klasycznym, ponieważ dopiero wtedy możemy szukać źródeł odrodzenia. To bardzo tak zwięźle podał święty Tomasz, to święty Tomasz z Akwinu. Integritas sive perfectio, czyli doskonałość. Harmonia sive consonantia. Harmonia, czyli odpowiednie proporcje. Et iterum claritas, jasność, blask. Czyli my w nas samych i wokół nas musimy tworzyć piękno, dążyć do doskonałości, do porządku i do czystości, jasności, blasku. Dlatego, że wtedy jest, powstaje w nas nowa siła zdolna do materializowania się na różne sposoby i dawania oporu innym cywilizacjom, które żyją z brzydoty, z byle jakości, z kłamstwa i z chaosu. I dlatego właśnie, żeby nas pozbawić siły, prowokują czy powodują, że to, co u nas powstaje, jest byle jakie. Chociaż Polacy jadą za granicę i robią rzeczy najlepsz, najlepszej klasy, tak jak teraz słyszeliście Państwo, tam jest samolot Boeinga nowy, Dreamliner i tak dalej. I właśnie jeden z tych profesorów, który odważył się włączyć w sprawy dotyczące tragedii smoleńskiej, profesor Binienda, jest jednym z współtwórców. Ci ludzie muszą wyjeżdżać z Polski, bo w Polsce dla nich nie ma miejsca. W Polsce jest miejsce na byle jakość. I wszystko musi być rozregulowane, musi być chaos. Czyli pociągi muszą się spóźniać, prawda? Kolejki muszą być wszędzie do urzędów. To, to jest metoda. Po prostu Polska została opanowana przez obce cywilizacje, które wsączając w nas swoje metody, rozsadzają nas od wewnątrz. I wreszcie ta ostatnia blask, jasność. Musi być pogodnie, musi być ciepło. Więc jak w nas będzie piękno, tak pojęte, nie tylko subiektywnie, że mi się podoba czy nie podoba, to jest śmieszne w ogóle, to jest dziecinne. Po tylu wiekach i tysiącleciach refleksji nad pięknem, tworzenia pięknych dzieł, mówienie o tym, że piękno to jest sprawa gustu i że właściwie to jest kwestia tylko co się komu podoba, to świadczy o tak niskiej kulturze, że nie ma z kim rozmawiać. No nie ma z kim, no o czym rozmawiać, no. No bo to już jest matą, no bo co innego można powiedzieć niż to, że jest matą. Bo ja rozumiem, że ktoś zna tę dziedzictwo i potrafi, to zbuduj taką świątynię jak Partenon. Zbuduj, to porozmawiamy wtedy. Wytłumacz, na czym polega to dzieło, skąd, jaka jest idea, o co chodziło. Oni nic nie wiedzą, oni mają tylko swoje zdanie. Zdanie bez wiedzy i bez gustu. No to wielkie zdanie. Dlatego mówię, to matą, no i co takiemu robić? Otóż właśnie po to, żeby tę siłę odzyskać, musimy wrócić do źródeł cywilizacji zachodniej. I wtedy ta ideologia, która staje się przedłużeniem innych cywilizacji, ona osłabnie, bo ona, to tak jak, proszę Państwa, jak z karaluchami. Jak się zapali światło, pamiętam kiedyś w takim bloku komunistycznym musiałem mieszkać, jeszcze się cieszyć, że mam gdzie mieszkać, to w kuchni, bo była taka ślepa kuchnia, bo to były budynki postępowe, to nie, to nie były takie zacofane, proszę Państwa, jak ten dwór w Hruszowie. To jest zacofane, to jest w ogóle dno jakieś. A takie mieszkanie w bloku, proszę bardzo, trzydzieści metrów ze ślepą kuchnią. Jak zapalamy światło w tej kuchni, to widzimy tylko, jak zwiewają te karaluchy. To, to jest postęp. To jest postęp, to jest coś. Więc podobnie jest z cywilizacją. W momencie, kiedy my wokół siebie będziemy budowali doskonałość, harmonię i jasność, to te karaluchy, jako wysłanniki obcych cywilizacji, one zaczną uciekać. One boją się światła. A więc my nie musimy się siłować. My musimy tylko wnieść piękno. I tego Państwu z całego serca życzę. Dziękuję.